Znajdujemy się w siedzibie Nadleśnictwa Andrychów i z nami nowy nadleśniczy tegoż nadleśnictwa, czyli pan Mateusz Branny. Witam.
Dzień dobry, witam.
Daszbur to dalej obowiązuje?
Oczywiście, jak najbardziej.
Panie nadleśniczy, jakie są takie podstawowe problemy tutaj w nadleśnictwie, którymi zajmie się pan podczas swojej kadencji?
Nadleśnictwo Andrychów na dzień dzisiejszy boryka się przede wszystkim z trzema problemami. Pierwszy problem to są śmieci w lesie. No niestety na dzień dzisiejszy nadal stanowi to dla nas poważny problem. Służba leśna na bieżąco porządkuje las, zbieramy śmieci po naszych szanownych obywatelach. Nie są to tylko śmieci drobne. Proszę sobie wyobrazić, że również mamy do czynienia ze śmieciami wielkogabarytowymi w postaci różnych zamrażarek, starych telewizorów, innych zużytych łóżek czy kanap. <laughs> No i niestety średniorocznie Nadleśnictwo Andrychów wydaje około 10 tysięcy złotych na pozbieranie tych śmieci. No jest to sprawa bardzo przykra i naprawdę apeluję do wszystkich obywateli, aby zastanowili się nad tym, co robią i tych śmieci do lasu nam nie wywozili. Są odpowiednie służby, które się tym zajmują. Każdy obywatel na dzień dzisiejszy płaci za wywóz śmieci i bardzo bym prosił, abyście Państwo tego nie czynili. Druga rzecz to no niestety cały czas nawiedzają nas kłady i motory crossowe w naszych lasach. Nie tylko hałasując, ale przede wszystkim dewastując ściółkę i las. Proszę pamiętać, że w lesie jest również życie zwierząt, ssaków, owadów, ptaków i szanujmy ich obecność. Jesteśmy gośćmi w lesie i zachowujmy się jak goście. Dlatego naprawdę bardzo bym prosił, żeby do tego typu zdarzeń nie dochodziło. Nie wjeżdżajmy na tego typu sprzętach do lasu, nie dewastujmy ścioły i nie zaśmiecajmy tego lasu również podczas takich imprez. Trzeci podstawowy problem, a w zasadzie dla mnie najważniejszy, to kradzież stroiszu. Stroisz jodłowy, bo z takim mamy do czynienia w Nadleśnictwie Andrychów, to krótkie gałązki jodłowe służące do produkcji wieńców, wiązanek kwiatowych. No jest niestety grupa ludzi, która na bardzo dużą skalę ogołaca w ten sposób nam drzewostany jodłowe przy użyciu sekatorów i piłek. Wiążą to w mniejsze paczki lub większe w zależności od zapotrzebowania i przygotowują do wywozu z lasu, który zazwyczaj odbywa się nocą. Tego typu działanie bardzo negatywnie wpływa na nasze drzewostany, z tego względu, że po pierwsze drzewa Ulegają osłabieniu, a co za tym idzie najczęściej wskutek obcięcia tych gałęzi obumierają. Dlatego no, jest to naprawdę bardzo wielki problem, z którym nadleśnictwo boryka się od dłuższego czasu. Nasze służby, czyli Straż Leśna z udziałem policji ostatnimi czasy bardzo, bardzo często łapią takie ekipy, nakładając niejednokrotnie mandaty lub grzywny w wysokości nawet do 5000 złotych. Natomiast no, nadal ten proceder trwa i staramy się z nim walczyć i będziemy z nim walczyć, bo jesteśmy jako Lasy Państwowe odpowiedzialni za zachowanie ciągłości lasu i tą ciągłość lasu musimy zachować dla potomnych, po to, żeby mogli z tego lasu korzystać i czerpać z niego drewno.
Panie nadleśniczy, a co z gospodarką łowiecką? Czy coś w tym względzie się zmieni, jak pan będzie kontynuował, czy będzie pan kontynuował tutaj dzieło pana Potockiego?
Na dzień dzisiejszy na terenie Nadleśnictwa Andrychów funkcjonuje 21 kół łowieckich. Nadleśnictwo sprawuje nadzór nad rocznymi planami łowieckimi, to znaczy nad ilością zaplanowanej zwierzyny do pozyskania w danym roku. Oczywiście, że będę kontynuował tutaj dzieło pana nadleśniczego Potockiego w tym zakresie. Ściśle współpracujemy ze wszystkimi kołami łowieckimi. Jest to dla nas bardzo ważny element gospodarki, gdyż zwierzęta, które bytują w naszych lasach, wyrządzają również szkody w drzewostanach w różnych klasach wieku. W związku z tym populacja danej zwierzyny musi być regulowana i musi być na odpowiednim poziomie, a nie inny jak myśliwi właśnie tą populacją gospodarują i prowadzą kontrolowany odstrzał po to, aby utrzymać tą zwierzynę na odpowiednim poziomie.
Dziękuję bardzo, panie nadleśniczy, za rozmowę.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję. I z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić, szczególnie naszą młodzież, młodzież przedszkolną, szkolną, na naszą ścieżkę edukacyjną, która znajduje się zaraz tutaj obok siedziby naszego nadleśnictwa. Mamy odpowiednią osobę, edukatora odpowiedzialną za oprowadzanie i opowiadanie o lesie naszej młodzieży. I naprawdę serdecznie tutaj wszystkich zapraszam. Wszelkie informacje na ten temat można zdobyć na naszej stronie internetowej. Tam jest numer telefonu kontaktowy podany do pana, który tym się zajmuje. Każde przedszkole odpowiednio wcześniej się umawia i dzieci przychodzą lub przyjeżdżają i korzystają z tej ścieżki. Prowadzimy również edukację w samym lesie, dlatego również zachęcam do tego, aby w tej kwestii korzystać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.